Dobra, zacznę od siebie, jakaś lipa się z tymi tutaj, kurna, robi. Tymi overallami, bo pokazuje tu dwieście czterdzieści dziewięć i sto siedemdziesiąt osiem. Więc pokażę tylko siebie i później ludzi dodam. Tu macie skillse. Chociaż też nie wiem, czemu mam te małe takie procenciki innych meczach, zagrałem tylko mecze w ramce, ale mniejsza. I tu macie moje wyzwanie. O. Nie wiem. Nie wiem, co pokazać, bo <laughs> strzelają tylko jednego gola. Więc piszcie w następnych dał, jak dowiem się, o co chodzi z tymi overallami.